Witajcie w kolejnym odcinku z serii Wyjaśniamy K-dramy, w którym to wspólnie omawiamy tło historyczno-kulturowe danej produkcji, tak by oglądanie jej sprawiało nam jeszcze większą przyjemność. Biorąc pod uwagę fakt, że znajduje się właśnie w seulskiej dzielnicy Itaewon, to sprawa jest chyba oczywista. Dziś bierzemy pod lupę K-dramę Itaewon Class, która to poruszyła wiele tematów tabu w Korei Południowej i powstała na bazie webtoona, czyli cyfrowego komiksu o tym samym tytule. A więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. 여러분, 안녕하세요. Mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-Shock.
Skoro bierzemy pod lupę dramę Itaewon Class, to uznałam, że ten odcinek po prostu musi odbyć się w formie spaceru po dzielnicy Itaewon. Jeśli oglądaliście już tę produkcję, to z pewnością rozpoznacie wiele miejsc, które będziemy dziś mijać. A więc ruszajmy. Były skazaniec, osoba transseksualna, nieprzewidywalny syn bogatego ciebola i poszukujący swoich korzeni Gwinejczyk o koreańskim pochodzeniu. Takie właśnie postaci spotykają się w Itaewon Class, 16-odcinkowej południowo-koreańskiej dramie, która postawiła na ukazanie jednostek z różnych grup społecznych w kraju, postrzeganym nadal jako homogeniczny, konformistyczny i dość konserwatywny. Akcja serialu rozgrywa się głównie w najbardziej międzynarodowej seulskiej dzielnicy Itaewon. Zdobył on uznanie za realistyczne przedstawienie tematów zamiatanych tu nadal pod dywan, takich jak uprzedzenia wobec obcokrajowców, karygodne zachowania spadkobierców cieboli, a także dyskryminacja społeczności LGBT. Dla tych z Was, którzy mają tę dramę jeszcze przed sobą, postaram się jedynie zarysować fabułę tak, by obyło się bez spoilerów. W roli głównej Park Seo-joon, znany również dzięki takim produkcjom jak Turniej Marzeń i Potwór z Gyeongseong. Tym razem wciela się w postać Park Seo-roi, którego życie rozsypało się na kawałki przez spadkobiercę konglomeratu. Odnajduje w sobie jednak siłę i obiera za cel zemstę na bogatej rodzinie, która zniszczyła jego życie. Ma bowiem w planach otworzyć pub, tym samym konkurując ze wspomnianym konglomeratem posiadającym bezkonkurencyjną sieć restauracji w okolicy. Pada więc na seulską dzielnicę Itaewon, słynącą z multikulturowości, nocnego życia i miejsc przyjaznym osobom LGBT. Seroi zatrudnia w barze ochrzczonym jako Dampam, czyli Słodka Noc, czwórkę wspaniałych. Byłego współwięźnia z celi, transpłciową kobietę, ciemnoskórego chłopaka, który szuka swoich koreańskich korzeni i nieustraszoną influencerkę Joy So, graną przez Kim Dami, która, co zapewne nikogo nie dziwi, szybko zakochuje się w Park Seroi. Ale czym byłaby drama bez złego do szpiku kości czarnego charakteru? Przedstawiam Wam Jang Dae-hee, prezesa konglomeratu Janga. To właśnie on, razem z synem, jako ciebol dysponując olbrzymim majątkiem, a więc i władzą, niszczy życie Park Seroi według własnych zachcianek, a ten raz po raz odnajduje siłę, by walczyć z tą niesprawiedliwością.
Południowo-koreańskie portale po premierze Itaewon Class okrzyknęły Park Sae-ro-yi typowym przykładem hyksujeo, czyli mówiąc przenośnie osobą urodzoną z brudną łyżką w ustach. Określenie to odnosi się do osób, które pozostawione same sobie starają się wiązać koniec z końcem, ponieważ nie mają swego boku bogatych i wpływowych rodziców. W Korei funkcjonuje bowiem koncepcja w rodzaju czym byłeś karmiony. I nie chodzi tutaj o samo jedzenie, tylko o sprzęt, a konkretnie o łyżkę. Bowiem według łyżkowej teorii klas Sujo Gyeogmnon to, jak daleko w życiu zajdziesz, jest uzależnione od tego, jaką łyżką byłeś karmiony w dzieciństwie. O prestiżu łyżki świadczy materiał, z jakiego została stworzona, a owa teoria to nic innego jak metafora przyszłej kariery dziecka uzależnionej od zamożności rodziców. Jeśli tylko koreańscy rodzice mogą sobie na to pozwolić, wspierają finansowo swoje dzieci tak długo, jak to możliwe, a raczej konieczne. Tak więc im bogatsi są twoi rodzice, tym bardziej szlachetną łyżką byłeś karmiony. A więcej zarówno o Sujo Gyegmnon, jak i innych problemach, z którymi mierzą się młodzi Koreańczycy w drodze na szczyt, przeczytacie w mojej książce K-shock Korea inaczej, dostępnej na stronie www.kshock.pl oraz na Allegro. Tradycyjnie przejdźmy jednak do pytań, które mogą nasuwać się podczas seansu. Czy koreańscy ciebole faktycznie są w posiadaniu takiej władzy i na ile prawdopodobne jest to, że ciebole za wszelką cenę kryją wybryki swoich następców? Wielu Koreańczyków twierdzi, że nie wiadomo, czy to Korea rządzi ciebolami, czy ciebole Koreą. Zacznijmy jednak od krótkiego wyjaśnienia słowa ciebol, gdzie cząstka cie oznacza bogactwo, a bol klan, co podkreśla rodzinne powiązania. Ciebole są to więc wielkie rodzime południowo-koreańskie przedsiębiorstwa zarządzane przez wąskie grono rodziny założycielskiej oraz jej bliskich przyjaciół i zaufanych współpracowników. Do dziś łączą one interesy rządu, banków oraz największych koreańskich przedsiębiorstw, takich jak na przykład Samsung czy LG. Ale o tym, jak doszło do powstania tych gigantów rozdających karty na koreańskiej planszy, opowiedziałam więcej w poprzednim odcinku z serii Wyjaśniamy K-dramy, czyli Queen of Tears. Jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to odsyłam do nadrobienia zaległości. W tym odcinku skupimy się na wybrykach ciebolskich spadkobierców, których to zamiatanie pod dywan widzieliśmy w Itaewon Class, bowiem o tak zwanych współczesnych koreańskich księżniczkach i książętach jest głośno już od kilku dobrych lat. Najgłośniejsza była chyba jednak afera orzeszkowa z 2014 roku. Na pokładzie jednego z samolotów Korean Air w oczekiwaniu na start w Nowym Jorku w klasie biznes zasiadała córka prezesa firmy, a zarazem jej wiceszefowa, Heather Cho. Kiedy personel pokładowy podał jej orzeszki makadamia nie na talerzyku, jak jej zdaniem powinny być serwowane, a zamknięte w opakowaniu, zrobiła niesamowity raban, przy którym rzucanie talerzami w kuchennych rewolucjach to jakiś żart. Nakazała więc zawrócenie samolotu do terminalu, a ponadto zmusiła szefa pokładu, by prosił ją na klęczkach o przebaczenie.
Koreańczycy byli zdziwieni i delikatnie mówiąc zniesmaczeni tym, że wiceprezes linii lotniczych naraziła współpasażerów na niebezpieczeństwo. A kiedy jeszcze dowiedzieli się, że dziedziczka publicznie upokorzyła pracownika Korean Air i dodatkowo podczas zeznań w sądzie kłamała i zmuszała pracowników, by broniąc jej również mówili nieprawdę, dolało to jedynie oliwy do ognia. Kiedy więc sprawa wyszła na jaw, prezes linii lotniczych, a zarazem ojciec kobiety, Cho Yang-ho, przeprosił publicznie za jej zachowanie i poinformował, że zwolnił ją z fotela wiceprezesa firmy i odsunął od wszystkich funkcji zawodowych w liniach lotniczych. No tak, ale zaledwie 4 lata później jej młodsza siostra, wówczas 35-letnia Cho Hyun-min, podczas spotkania biznesowego chlusnęła wodą w przedstawiciela agencji reklamowej współpracującej z przewoźnikiem. Podobno zrobiła to, bo pracownik nie odpowiedział właściwie na pytanie dotyczące Wielkiej Brytanii, do której to miała być skierowana kampania reklamowa. Wkrótce po tym wydarzeniu Cho umieściła na swoim profilu na Facebooku przeprosiny, po czym ulotniła się z kraju na wakacyjny, zapewne jakże zasłużony wypoczynek. Jak się zapewne domyślacie, te poczynania młodego pokolenia zarządu narodowego przewoźnika nie spodobały się koreańskiemu społeczeństwu. Niektórzy domagali się nawet usunięcia słowa Korean z nazwy firmy i zakazania przewoźnikowi używania w ich logo symbolu Taeguk, który jest na fladze Korei Południowej. A, prawie bym zapomniała, te nieposkromione panie mają również brata. Pewnie was nie zaskoczę, jeśli powiem, że i on lubi nawywijać. Cho Won-tae zapewnił sobie miejsce w koreańskich nagłówkach w 2005 roku, kiedy zaatakował na ulicy 77-letnią kobietę po tym, jak ta opiórkowała go za jego niebezpieczny styl jazdy samochodem. Wiecie, jak to jest z koreańskimi ajummami. One mają na to uprawnienia i niewidzialną odznakę, na której wzorował się strażnik Teksasu. Nie wiem, jakim cudem Cho Won-tae o tym zapomniał, ale z koreańskimi ajummami się nie zadziera. No i się doigrał. Widać, kłopoty cała trójka ma we krwi. Ale nie tylko w rodzince Koreaner lubią sobie w ten sposób urozmaicać szarą, nudną, bogatą codzienność. W 2019 roku wówczas 29-letni Lee Sun-ho, wnuczek założyciela Samsunga i syn prezesa giganta, jakim jest w Korei CJ Group, w której zresztą chłopak jest menadżerem, został przyłapany na próbie przemytu substancji zakazanych pochodzących z zielonej rośliny. Pracownicy lotniska Incheon znaleźli w jego bagażu asortyment, jakiego nie powstydziłby się niejeden szmugler. Dodatkowo uzyskał pozytywny wynik testu na obecność zakazanej substancji. Sąd rejonowy w Incheon skazał Lee Sun-ho na 3 lata więzienia w zawieszeniu na 4 lata. Następca południowo-koreańskiego konglomeratu został jednak zwolniony z odbywania kary, co wywołało falę krytyki wśród koreańskiego społeczeństwa, nie bezpodstawnie wyczulonej już na bezprawne zachowania bogatych i wpływowych cieboli. Tym bardziej, że w tym czasie wnukowie założycieli Hyundai i grupy SK przebywali w areszcie po zatrzymaniu pod zarzutem posiadania i stosowania substancji psychoaktywnych. Pojawiły się więc pytania o powód zwolnienia Lee Sun-ho, który próbował przemycić spore ilości zakazanych substancji przez granicę międzynarodową.
Takie sytuacje zdarzają się w Korei niestety dosyć często, a analitycy zajmujący się tamtejszą gospodarką uważają, że przyszedł już najwyższy czas, by ciebole wypracowały sobie system ochrony przed ryzykiem związanym z zatrudnianiem kolejnych pokoleń. Podkreślają, że przekazywanie majątku to zupełnie inna sprawa niż transfer władzy w firmie. Założyciele wielkich koreańskich konglomeratów są uważani niemalże za postaci mityczne, darzeni są szacunkiem za to, że poprzez ciężką pracę zbudowali gospodarcze potęgi od zera. Olbrzymim problemem są jednak ich spadkobiercy, czyli tak zwana ciebolowa młodzież, która przygotowywana jest do przejęcia schedy po rodzicach i niestety zazwyczaj czuje się bezkarna. Idealnie zostało to więc przedstawione w naszej K-dramie Itaewon Class. Czy tytułowa Itaewon to ta dzielnica, w której doszło do tragedii podczas obchodów Halloween w 2022 roku? Niestety, dzielnica, w której doszło do owej tragedii, to również okolica, w której Park Seo-ri otworzył swój pub, Tampam. Na pewno słyszeliście o katastrofie, która miała miejsce dokładnie 29 października 2022 roku podczas obchodów Halloween. W wąskiej uliczce pełnej barów i klubów wybuchła panika, a ludzie zaczęli tratować się nawzajem, w efekcie czego śmierć poniosło aż 159 osób. Dziś w miejscu, w którym doszło do tragedii, znajdują się tablice upamiętniające wszystkich, którzy tu zginęli. Huczne i głośne obchody Halloween przez lata były tu tradycją i możemy je nawet oglądać w jednym z odcinków Itaewon Class. Dzielnica ta kojarzyła się z międzynarodowym klimatem przepełnionym gośćmi z całego świata, nocnego życia i miejsca przyjaznego dla środowiska LGBT. Jednak jak się zapewne domyślacie, po halloweenowej tragedii Itaewon na długi czas opustoszało. Od tego momentu kojarzyło się wszystkim jedynie z tym dramatycznym wydarzeniem. A co za tym idzie, wiele tutejszych lokali, które od lat cieszyły się popularnością, zamknięto. Te zaś, które przetrwały najcięższy okres tuż po tragedii, każdego dnia wyczekiwały gości z nadzieją na przywrócenie dzielnicy życia, chociaż wszyscy wiedzą, że nigdy nie będzie już taka sama. Na szczęście dzielnica powoli odzyskuje swój dawny blask, ale pamięć o tych, którzy zginęli na Itaewon, zawsze tu pozostanie. By dopełnić formalności, dodam, że jest wiele teorii co do pochodzenia samej nazwy Itaewon. Jedna z nich nawiązuje do czasów dynastii Joseon, kiedy w tym miejscu rosło mnóstwo gruszy i to właśnie oznacza Itaewon, a resztę teorii, niestety nawiązujących również do krwawych momentów w historii Korei, zostawię na wspólny spacer po tej dzielnicy. Wtedy to też opowiem o tym, dlaczego to właśnie w Itaewon wylądowali amerykańscy żołnierze i czy to prawda, że właśnie tutaj można trafić na ulicę Czerwonych Latarni. Dajcie znać w komentarzach, czy macie ochotę na taki wspólny, wirtualny spacer No i przede wszystkim napiszcie, czy oglądaliście już Itaewon Class. Jeśli natomiast są K-dramy, które chcielibyście wspólnie wziąć pod lupę w serii Wyjaśniamy K-dramy, to również wyczekuję takich sugestii. Link do mojej książki podrzucam w opisie filmu w pakiecie z moją ulubioną piosenką z soundtracku Itaewon Class, czyli GAHO 시작, Start, która odpalona w słuchawkach daje mocniejszego kopa do działania niż Eye of the Tiger, który dzięki Rockiemu motywuje nas do biegania po schodach już od dobrych kilku dekad. Mamy już koreański zamiennik. Nie ma za co.